Przedstawiamy inteligentne gniazdko A jeden od producenta NOUS. Cechami tego gniazdka są niewielkie rozmiary oraz stylowy wygląd. Moc maksymalna dwa i dwie dziesiąte kilowata, obciążenie maksymalne dziesięć amperów. Ten model posiada moduł WIFI, który pozwala na sterowanie gniazdkiem za pomocą aplikacji mobilnej NOUS Smart Home. Aplikacja zapewnia również funkcję zdalnego sterowania inteligentnym gniazdkiem oraz grupą podobnych urządzeń. Aplikacja zapewnia funkcję timera do pracy w ustawianych odstępach czasu oraz funkcję odliczania wstecznego do automatycznego wyłączania działających urządzeń. Podłączenie aplikacji NOUS Smart Home oraz asystentek głosowych Amazon Alexa oraz Google Assistant pozwala na włączanie i wyłączanie gniazdka za pomocą głosu. Gniazdko posiada funkcję monitorowanie zużycia energii do śledzenia statystyk zużywania prądu. Spraw, żeby Twój dom stał się inteligentny.